Hej ludzie, Paziu tutaj, a ze mną jest Tomek.
Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie.
Dzisiaj sobie pogadamy taki w poniedziałkowy ranek, żebyście mieli fajny temat. Jaką generację chcielibyśmy przeżyć jeszcze raz? Zasady są proste.
O proszę, no.
Jesteśmy dzieciakiem, czyli mamy kupę czasu i nasi rodzice nie mają problemów pieniężnych.
Dobra. O kurczę.
I teraz, czyli idealny, idealne klimaty, żeby poznać całą generację i możemy żyć w całej generacji od początku do końca.
Mhm.
Tomek, którą generację byś tak wybrał?
Powiem Ci szczerze, trudne pytanie, no bo dobra, chciałbym najbardziej przeżyć generację szesnastobitowców. Wtedy, wtedy najbardziej byłem zachwycony e, tak naprawdę i, i grą, i jak ona wygląda, że to już jest naprawdę wyższy level niż te gry ośmiobitowe, chociażby na Pegasusie, a y, patrząc jak to na S N E S-ie wygląda, czy już na trzydziestodwubitowcach, ale nadal akurat gra szesnastobitowca, szesnastobitowa.
Mhm. Tak.
E, tak więc no, y, ten rozdział, najbardziej mi się podobały gry, powiem Ci szczerze, i tych gier było multum. W ogóle, to była generacja S N E S-a, to była generacja Mega Drive'a, to była generacja też Amigi.
Mhm.
Bo, tak, zgadza się.
No bardziej u ciebie Amigi, bo S N E S-a i Mega Drive'a to u nas było trudniej.
E, tak, ale mówisz odnośnie, że mamy nieskończony limit, prawda?
No tak, no ja mówię.
Tak więc
No tutaj, słuchaj Tomek, tutaj to już w ogóle obaliłeś problemy <laughs> polskiej gospodarki, bo wtedy nie by...
oczy, oczywiście, że tak, bo byśmy grali w trzech, na trzech super e, e, platformach, tak, bo Amig, zgadza się, Amiga no to był wiadomo domowy taki komputer, ale też te szesnastobitowce ładnie się prezentowały.
Platformach. No bo S N E S to była potęga. No tak, no to, no to tutaj...
A jeszcze S N E S, prawda? Dokładnie, więc Super Nintendo, też szesnaście bitów, no i Sega Mega Drive, y, która no też miażdżyła swoimi produkcjami.
Tak, no słuchaj, no tutaj zrobiłeś, nie tyle już powiedziałeś, że miałeś super życie, jako że tam dzieciak i tam wszystkie pieniądze, to ty jeszcze wstawiłeś szesnastobitową generację do Polski pełną.
Zgadza się, ale przy okazji jeszcze B M X-a bym miał fajnego, chociaż miałem za mało lata B M X-a.
Tak, też miałem.
E, fajne buty takie, wiesz, e, i dżinsiory, czapeczka, pyk, komiksy bym czytał, bym miał wszystkie wtedy.
No, ale powiedz mi, które momenty chciałbyś najbardziej tak przeżyć? Na pewno chciałbyś, na pewno Mortala wersję na poczuć.
Zgadza się, no po prostu bym też mógłbym uczestniczyć e, w, w tym od samego początku, bo ja odnadrabiałem to później, prawda?
Tak. No to wiesz co, myślę, że każdy z nas nadrabiał, bo tak, bo czy, bo czy ja na przykład dostałem Playaka, tak naprawdę nie wiedziałem, co dostałem od ojca, bo ojciec tam z Niemiec przywiózł, masz synek Pegasusa.
No, w jakiś tam sposób, prawda? Aha. Ale miał dobre oko chociaż.
No miał dobre oko, bo zobaczył, że ludzie się zbierają, no to kupił na premierę.
No tak.
No to słuchajcie, no ja tak naprawdę miałem parę gier, to potem zaczęliśmy chodzić po sklepach, kupować oryginały i potem właśnie to wszystko też, wiesz, też de facto nadrabia, nadrabialiśmy tego Playaka jedynkę.
Jasne, nie bałeś się, że W ogóle miałeś namysł, żeby właśnie przerobić konsolę? Nie ukrywałem, wtedy każdy przerabiał konsolę, żeby móc grać więcej niż w jedną grę, mając którą się ma w kolekcji.
Słuchajcie, no było tak, że bardzo długo się bi-, bardzo się długo z tym biłem, ale to, ale to dlatego, że
Tak, ja tak samo. To, co pisali w gazetach, raz.
nie, nie.
Laser ci padnie, się zepsuje.
Nie dlatego, bo miałem przyjaciela, który miał dostęp do każdej gry. Momentalnie każdej gry na Playaka i u niego graliśmy.
Rozumiem. To cię w jakiś sposób ratowało, prawda?
Tak, u niego graliśmy i tam, no graliśmy na piratach, no nie mówię, że graliśmy na oryginałach, ale w każdą grę, dzięki temu myślę, że mam taki zasób z tamtej generacji.
A, no to ja też w tamtej generacji, bo ja też miałem co weekend jechałem, jechałem po prostu na stadion po nowe gry.
Że, że z tej piątej generacji aż tak pamiętam to wszystko. Tak, a słuchaj, a my po prostu tak, w Ekstremie czytaliśmy recenzję i już graliśmy i przychodziliśmy. To wiecie, to, to był chyba pierwszy raz, że można było coś takiego zrobić.
Jasne, że tak. Były też takie czasy, że później była na przykład polska premiera, a ty już tą grę grałeś.
Tak. Tak, ja już to grałem, ale, ale na przykład na urodziny i tak dostawałem często oryginały, wiesz.
Ty już to grałeś. No tak, no, ale wtedy oryginały z dwie i pół stówy to w Empiku, a to było kupa pieniędzy, naprawdę dużo.
Gran Turismo dwójkę, czy... Ta. No i potem się na platynę tak naprawdę czekało. Gran Turismo platynę, gdzie dostawałeś taką wielką instrukcję.
Tak, i już było taniej.
Tak, ale ogólnie tak, dla mnie to było wtedy właśnie nadganianie.
Platynowa wersja.
Na P S dwa miałem nadganianie, bo mi nie było stać na dwójkę i sobie później ją miałem i nadganiałem.
Ale czyli twoja generacja to jest trzydziestodwubitowa, bo o niej właśnie rozmawiamy, nie?
Tak, u mnie...
U ciebie w przypadku PlayStation.
Tak, u mnie to jest... To znaczy, to jest ciekawe, ta, ta, którą ja bym chciał przeżyć jeszcze raz, to jest P S dwa.
No.
Jeżeli chciałbym od zera, bo ja słuchajcie, P S dwa nadganiałem jeszcze na czasach P S trójki, bo
P S dwa. A co masz fajnego w dwójce? A czy pewnie J R P G twoje?
to raz, ale pomyśl sobie, Gran Turismo czwórka, najlepsza część według mnie.
No, ale spowolniła trochę.
Co?
Ogólnie spowolniła wtedy seria.
Czy, czy ja wiem, trójka trochę spowolniła, ale czwórka, ale czwórka miała wszystko.
Tak, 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 tak. Czwórka musiała nadrabiać. <laughs> Nie, okej. Ogólnie bardzo dobra produkcja, żeby nie było.
To czwórka miała fenomenalne, miała masę trybów, była, naj, była takim najbardziej...
Gran Turismo jak najbardziej. A trójka była taka...
Trójka była takim pokazówką P S dwa, ale zobacz, jeszcze chciałbym, chciałbym, G T, chciałbym G T A doświadczyć.
No.
Pomyśl sobie ta premierę, że czekasz na kosmos.
Zobaczcie, że w tamtej generacji ograliśmy G T A trzy, G T A Vice City, G T A San Andreas, tak naprawdę jeszcze G T A Liberty City Stories i Vice City City Stories, The Warriors.
The Warriors i
To były gry właśnie, które już The Warriors, wszystko Rockstara.
Bully, Bali, Bully i Bully, słuchajcie, pięć gier.
Kochani, a teraz? Teraz jedna generacja, mój syn ma czternaście lat i on tylko kojarzy G T A pięć, bo przez dziesięć lat gra cały czas w G T A pięć.
Dokładnie. Dokładnie, w G T A pięć i w Red Deada.
A my wychowaliśmy się w takich czasach, że naprawdę tych gier można było ograć w generacji.
No i def, no chociaż Max Payne to oni byli wydawcami bardziej, ale...
Samych pięć G T A wymieniłem, a teraz mamy jedną.
Tak. A teraz mamy jedną. To trochę pokazuje, jak bardzo wzrosły koszty i nakład pracy na produkcję gier.
Zgadza się, oczywiście, że tak.
Ale
Ale czy to my przypadkiem gracze nie jesteśmy bardziej wymagający? Nie patrzymy bardziej im na rękę?
myślę, że jesteśmy bardziej rozleniwieni. My wiemy więcej, jak powstają gry, ale nadal, jak spytał się zwykłego gracza, kto jest reżyserem Rockstar, w Rockstarze, to ci nie powie.
Mhm.
Na, na przykład To tak trochę tak jak było w Cywilizacji, że jest legendarne, że Williams zadzwonił i powiedział, żeby ten, żeby Sid Meier był.
Jasne, jasne.
Ale wracając, dlaczego dalej? Dlaczego szósta generacja?
Mhm.
Bo to szósta, tak. Siódma to była P S K, tak, dobra.
Tak. Tak, zgadza się.
Szósta, dlaczego? Po pierwsze, Shenmue.
No u mnie trzecia.
Przeżyć Shenmue. Prze- bo Dreamcasta no zaliczam do tej szóstej.
No tak, tak, tak.
To tak, przeżyć Shenmue, przeżyć Sonika trzy D, przeżyć, Que- słuchaj, Quake'a działającego na e, Dreamcastie.
No tak. Na, na Dreamcastie, zgadza się.
Przeżyć Halo pierwsze, przeżyć drugie Halo, przeżyć...
Mhm. No było tych gier. Ale to były dobre, fajne czasy.
Tak, właśnie to było... To były fajne. Do tego J R P G, do tego Kotor. Pomyśl sobie Kotora jeszcze raz. Być zaskoczonym tym finałem Kotora, to przecież to byłoby coś fenomenalnego.
Dużo fajnych gier naprawdę było.
Tak, masę na przykład porównań, jak wygląda to na P S dwa, jak wygląda na P S, na Xboxie.
Znaczy nic nie straconego, możemy to kręcić i pokazywać.
Z G- Tak, ja wiem, ale słuchajcie, Resident Evil cztery, pomyśl sobie, to, je, to jest kosmos, pierwsze gry o-, online.
<laughs> Mm. Tak.
To jest masa, słuchajcie, tak, Kod, Kod Weronika, to jest, słuchajcie, to ja wiem, ale tyle, to znaczy to był ekskluzyw przez parę miesięcy, bo P S dwa.
GameCube'a poleciałem kupić, bo Resident cztery, panie. To był ekskluzyw. Na, tak, tak, tak. Już ja mówię o GameCube'ie akurat, już wszystko, no. Zgadza się, później dwójka, P C był później.
I słuchajcie, porąbane kontrolery, czy to był, czy to, czy to było do Dragon Questa, czy to była nasza ulubiona piła do Rezydenta czwórki.
Wymysły jakieś takie.
Słuchajcie, masa, słuchajcie, to tamta generacja szła tak do przodu, jak tylko mogła. Czasem to robiła koślawie, bo to trzeba powiedzieć. Ale Devil May Cry chociażby.
No pewnie.
Pomyśl sobie God of War, God of War jedynka i dwójka.
God of War jakie były. Ile ich było?
Jak? Jedynka, dwójka?
Jedynka, dwójka, trójka, e, wstąpienie.
Ale nie, wstąpię, to już P S trójka, to już następna generacja.
To okej, dobra, no.
Ale mamy tak, jedynkę, dwójkę, mamy całą trylogię Ratcheta, mamy...
Mamy jedynkę, dwójkę na dwójce, tak.
Słuchajcie, patrzcie, jak, patrzcie jakie mamy kombinacje, jakie mamy, co mamy u Sony. Mamy Killzona jedynkę, mamy Sokoma, mamy Sly'a, mamy Ratcheta, mamy Jaxa. Słuchajcie, sama, słuchajcie, na samym Sony była taka różnorodność, to był po...
Można wymieniać i wymieniać.
So, i do tego jeszcze Game, GameCube ze swoimi tytułami, mniejszej ilości, bo został zostawiony. Mamy reboota Tomb Raidera, mamy Anniversary Tomb Raidera, mamy tego tragicznego Angel of Darkness.
Ale to już trójka.
Pamiętam, jak wszyscy się jarali, a potem to wyszła taka kupa i najgorszym systemem levelowania. No muszę trochę tą skrzynię popchać. Popchnęłam skrzynię, jestem gotowa. No przecież to z tego to człowiek miał bekę. Masę, słuchajcie, masę prób, wielkich błędów. Met-, Metal Gear Solid dwójka i trójka. No Tomek, no trójkę jeszcze raz przeżyć.
Chciałbym też jak najbardziej, tak najlepiej to w ogóle każdą generację jeszcze przeżyć.
Tak.
I tak na maksa, na fulla.
I, i wiedzieć... No.
Ale w sumie czy my teraz tego nie robimy?
Słuchajcie, my teoretycznie...
Zobacz, jak przeżywasz obecną generację?
Myślę, że...
Ogrywamy wszystko, co chcemy.
Tak, ale wiesz co, ale myślę, że poprzednia generacja... Myślę, że bardziej przeżywaliśmy P S trójkę, wiesz?
Gramy też na czym, czym chcemy.
Bo P S trójka, P S trójka i trzysta sześćdziesiąt wymusiły większe zmiany, a teraz zobaczcie, że dopiero teraz Starfieldem, dopiero teraz może Spider-Manem czujemy, że gramy na nowej generacji.
No dobrze, fajnie, bo jeszcze potaniały te nowe konsole, no.
Tak, bo potaniały, więc...
Dobry moment do zakupu.
Dokładnie. I jeszcze nowe modele. Tomek, P S X-a, wyobraź sobie, na P S X-ie byś grał.
O, wtedy materiał nakręcić.
O, no, bo bez limitów. No, to wtedy to w ogóle. Słuchajcie, wyobraźcie, siedzimy sobie przed premierą P S trójki i robimy materiał, no sprowadziliśmy z Japonii P S X-a.
<laughs> Właśnie już.
No przecież słuchajcie, to to byłby szok na polskim YouTubie.
Człowieku, byśmy tam pojechali samolotem, jeszcze vlogi kręcili.
No dobra, ale to już bez limitu.
<laughs> Ale wtedy no nie ma no limit, wiesz.
A, wtedy to tak, ale słuchajcie, no nie wiem, czy by jako dzieciaki by nas puścili. I słuchajcie, dlatego, tak, dlatego tą generację aż tak.
Z opiekunem.
No i jeszcze teoretycznie Diablo dwa. O,
O, nie w mieście, nie mogę unieść więcej.
tak.
Jestem przeciążony.
Słuchajcie, jest masa gier, jeszcze pecetowych też bym mógł wymieniać. Goticzek, no Goticzek też można, chociaż nie wiem, czy go można porównać, bo to...
No.
Ale Gothic dwa już, Gothica dwa już mogę, por-, mogę już załapać. Masa, słuchajcie, masa. Im bardziej bym tu siedział, tym więcej bym wymieniał tytułów. Dlatego dla mnie jest ta generacja, dla Tomka jest wcześniejsza.
Rzecz jasna. No tak. Ale też bym ją przeżył twoją z miłą chęcią.
Tak, no bo jak ci zacząłem wymieniać, nie?
<laughs> To aż się miło zrobiło na gębie, bo człowiek pamiętał.
Słuchajcie, tak, dlatego, słuchajcie, mam nadzieję, że i wam też się zrobiło miło na gębie w ten poniedziałkowy poranek.
Tak więc dobrego całego tygodnia życzymy.
I dobrego.
Dla mnie to będzie wyjątkowy tydzień, tak więc też trzymajcie za mnie kciuki.
Dokładnie, trzymajcie kciuki za Tomka, trzymajcie za mnie i, i do przodu.
I do przodu. Hej.
Hej.